No co ja gram? Na Queen? Eee, ja pierdzielę pa. Wytyfy. Ja mam samych smurfów w teamie. O, wiesz co to oznacza? Każdy się będzie flamić. Czterech smurfów w teamie. <laughs> X D. No to dojebana gierka. Kurde, anulowała mi autosa, no nie pierdol. A pasywa by weszła i ten tradzik byłby zajebisty. Kurwa, kripki. Ej no, ja pierdzie... Dobra, jestem dymany. Queen to kontra na Krzana. Pierdolę, już się z nią nie autoatakuje. Chyba legitnie jakaś kontra. <laughs> No joke. Trzeba... Tylko mogę z Q połkować. I Ignite'a gra jeszcze. Okej. Odpalam potę. Poświęcę wave'a na tą napierdalankę. Nie ma napierdalanki. Straciłem wave'a, G G. Kurwa mać. No trochę szkoda. Nie wiem, to kupię Krakena chyba, żeby nie wyjść na zero. Ale syf! Jezus Maria, ale gówno. Czemu oni się nie napierdalali? No trochę to był flip, ale no.
An ally has been slain.
Straciła kanona, ale noob. Co? No, szósty level. No to będzie romowando. No nie wiem, no, żeby... Żeby nie romowała, to ja muszę puszować perma, ale i tak będzie romować pewnie. Dobra, dobre trady Hubi. Dobra, nie wiem co się stało, ale nagle ja wygrywam trady. A, bo mam więcej itemów. Worth. Kurwa, bracia. Straciłem w chuj H P. O, przerwałem jej. <laughs> Kurde, zajebiście.
An ally has been slain.
Poleciłbyś jakiegoś dobrego A D carry do wbijania rangi na low elo? Kurde, co jest teraz dobre na A D carry, ziomek? W sumie wszystko. Zeri chyba. To Zeri trochę trudna, jak na low elo. Kurde, na A D carry wszystko. Weź sobie graj tym, czym lubisz po prostu. I będzie zajebiście. Na ślepo to trafiam, nie? A jak widzę, to nie umiem. sto jeden farmy, s-, s-, dziesiąta minuta. Jestem jakimś koksem. Siema złote szoty, elo. Kurde, dobrze mi idzie. Coś, coś, coś się zaraz spierdoli. A muszę, kurde, ja mogę mieć normalnego warda i zostawić na midzie. Żeby wiedzieć, gdzie ona roamuje. No ona będzie roamować permanentnie. Jakim cudem Wardęga bił Diaksa? Eee, dobrze gra. Tak to jest, jak sobie zrobisz przerwę od YouTube'a, żeby grać w ligę. Jestem, ziomek, jestem.
You have slain an enemy.
Kurde, no ogarniam już tego czempiona, nie? Za chwilę będzie milion L P. Ja bym się do bazy cofnął, kochani teammateci. Daj, on bez skoku.
Ally has been slain.
Zrespiony ziomek. <laughs> Ja nie wiem, jaki to jest div na midzie. Kurwa, co się dzieje? Nie chcę dive'ować Jaxa. Czemu ja jestem... Widać mnie? Kurwa, co jest?
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Eee, nie pytaj, co się stało.
Your team has destroyed a turret.
O kurwa.
Shut down.
Dobra, i tak wygraliśmy. Widziałeś nowego playa z krzakiem i wusenny? No widziałem, ale to chyba już z miesiąc ma. Czy ile?
Shut down. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Darmowe L P ki dzisiaj.
Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree. Your team has destroyed an inhibitor.
Jestem najlepszym akszanem na świecie.
An ally has been slain.
Dobra, wystarczy nie strołować i będzie git. Chociaż to jest zazwyczaj najtrudniejsze zadanie. Do kiedy live? Aż wyłączam rankedy. Rankedy wyłączone. Aj, aj, aj. No to chyba lasta gram, nie? Nie no, zagram. Napiszę do wujka od Riotu, żeby... Żeby mi pozwolił jeszcze jedną strzelić.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. An ally has been slain.
Nie pierdol, że... Nie mam resetu na Ethera, nie?
Down.
Dear friends, please stop dying. Love, Akshay. Unstoppable. Double kill.
Ajajaj. Kurwa, ale ja rozpierdalam, ja nie wiem, to ja życiówkę gram jakąś. Opinia o patchu? Dobry. Taki powinien być. Co nerfi A D carry nam idzie. O Boże.
Killing spree.
My to jeszcze przejebiemy, jak tak będą intować. Carry mnie do diamentu, mam Emerald trzy. Jak będzie boostowanie widzów, ale ja Emeraldów w sumie nie boostuję, bo ja raka dostaję, jak gram w tej dywizji. Nie pierdol, że tu jest trapik losowy.
You have slain an enemy. Double kill. Ally has been slain.
Wszystkich zrespiłem. Nie ma za co.
Enemy double kill.
Dobra, kończymy, tylko Jhin żyje.
And die no more.
Zasłania wave'a. Action to free L P. Ja złoty szoty zawsze tak jest, nie? Zawsze tak gadają.
An ally has been slain. A summoner has disconnected.
dwieście trzydzieści siedem L P. You didn't gank mid. Się wkurwił.